Przekręt i sabotaż, czyli krótko o aferze CPK. Zrobiliśmy przekręt, ale to oni nas nie złapali. Tak mniej więcej brzmi narracja, którą przyjął PiS. Dosyć żałosne, prawda? Fakty są takie, że zrobili wałek, przekręt, w który zaangażowało się co najmniej dwóch ministrów i jeden wiceminister z ich rządu. Nie dość, że koledzy ministra Telusa mogli zarobić na późniejszym odsprzedaniu działki, to jeszcze nowy rząd miał mieć problemy z realizacją CPK. Jest to genialny plan. No, do czasu, aż się świat o nim nie dowiedział. Niestety, druga strona wcale nie jest lepsza. To nie jest czas na zwłokę, a prokuratura zdaje się właśnie zwlekać. Tak samo Skarb Państwa nie śpieszył się w odzyskaniu tej strategicznej działki. Dla nich mam jedno przesłanie. Do roboty. Nasza klasa polityczna musi wreszcie zrozumieć, że Polska nie jest na sprzedaż. Nasze projekty strategiczne nie są podstawą do waszych politycznych gier, więc przestańcie zachowywać się jak dzieci w piaskownicy.